Dzień dobry, cześć i czołem, drogi widzu. ngeloquerro z tej strony w kolejnym odcinku Gothica dwójeczki, oczywiście z nie innym dodatkiem jak Noc Kruka, gdyż jesteśmy w Jarkendarze. Trochę lipa z naszym życiem, ale to tak szczerze mówiąc nie ma się co dziwić, bo w ostatnim odcinku żeśmy tutaj próbowali wszelkich kombinacji, aby przedostać się na tą drugą stronę, ale udało się, więc jest dobrze. Teraz natomiast chcielibyśmy się na pewno, no właśnie, zregenerować, ale też przede wszystkim chcielibyśmy się tutaj udać do piratów. Niestety do piratów prowadzi tak jakby tylko ścieżka przez orków u góry. Chociaż nie, przez orków to prowadzi tutaj na dole, a my potrzebujemy się przedostać krótszym szlakiem przy samych ruinach, przy centrum u góry. Dobra, spróbujemy to zrobić. Orkom niestety nie damy za bardzo rady, bo takie chucherko, które prezentuje się tutaj przed wami, jeszcze nie jest w stanie wyrządzić jakiejś poważnej krzywdy. Raz chyba w jakiejś tam jaskini próbowałem go lać, jeszcze to z pomocą dwóch szkieletów chyba. Ja nie pamiętam, w którymś odcinku to było. No ale już mniejsza z tym. Tutaj akurat jak znalazł podejdziemy sobie do ruin. Przy okazji sobie odpoczniemy do samego rana i możemy ruszać w drogę. Ale tylko tak, żeby ci orkowie mnie nie zauważyli, bo skończyłbym jako kotlety. Siekane bezimienne. No i dobra, tutaj w górę serca. Co jest? W ogóle co się stało z muzyką? Czemu taka cisza jest dziwna? Łaziło, czy mi się wydawało? Nie, nie łaziło. Okej. Ej, kto to jest? Jack Alligator.
A kim ty właściwie jesteś? Różnisz się od pozostałych.
Jakich pozostałych?
Miałem na myśli wszystkich magów ganiających po ruinach jak kot z pęcherzem. Jesteś z nimi? Samotne szwendanie się po tej okolicy to kiepski pomysł.
Kim jesteś?
Na pewno o mnie słyszałeś. Jestem Jack Alligator. Boją się mnie prawie wszyscy. Jesteśmy najstraszliwszymi piratami pływającymi po tych wodach. Pod wodzą kapitana Grega złupiliśmy więcej statków kupieckich, niż jestem w stanie zliczyć. Rozmawiasz z żywą legendą, <laughs> że się tak wyrażę.
Znasz niejakiego Kruka?
Oczywiście. To herszt bandytów ze wschodu. A czego od niego chcesz?
Chcę się do niego przyłączyć.
Serio? Nie wyglądasz na kogoś, kto chciałby zadawać się z tymi szaleńcami. Mam lepszy pomysł. Dołącz do nas. Razem wszystko obgadamy. A kiedy skosztujesz naszego rumu, świat od razu wyda ci się piękniejszy.
Wasz kapitan ma na imię Greg?
Tak, to największy pirat, jakiego kiedykolwiek spotkałem.
Myślę, że go znam. Spotkałem się z nim w Khorinis.
<laughs> Grek? W Khorinis? Niemożliwe. Nasz kapitan wypłynął na morze z częścią chłopaków. Jeśli Grek kiedykolwiek przybędzie do Khorinis, to tylko jako więzień na królewskiej galerze. Jest przecież jednym z najbardziej poszukiwanych ludzi. Na pewno nie poszedłby do miasta z własnej woli. Zostałby od razu pojmany przez królewską straż i wtrącony do lochu.
Jeśli tak mówisz, potrzebny mi pancerz bandytów.
A na co ci on? Tylko napytasz sobie biedy, jeśli ktoś cię w nim zobaczy. Każdy pomyśli, że jesteś bandytą i będzie próbował cię zabić.
Wiesz może, gdzie znaleźć taki pancerz?
Mieliśmy jeden w obozie piratów, ale nie wiem, czy wciąż tam jest.
Gdzie znajduje się wasz obóz?
Widzisz ten tunel? Jeśli przejdziesz nim spory kawałek na zachód, prędzej czy później trafisz na naszą plażę. Tam znajdziesz nasz obóz. Mogę pokazać ci drogę, jeśli chcesz. Chociaż będę cię musiał poprosić o małą przysługę.
Co masz na myśli?
Zanim wrócę do obozu, przydałoby mi się trochę mięsa dla chłopaków. Wyglądasz na silnego. Może przydasz mi się na polowaniu. To co, zainteresowany?
Mogę ci nawet całe swoje mięso dać.
Opowiedz mi o piratach.
Mieszkamy tu od lat. Przed wojną byliśmy znani w tych okolicach i na kontynencie. Wystarczyło wywiesić flagę, żeby kupcy natychmiast się poddawali. Niestety, te czasy już minęły. Od miesięcy nie mieliśmy okazji napaść żadnego statku. Nasz kapitan właśnie wziął część chłopaków i wypłynął, żeby przechwycić jakiś towar. A reszta siedzi w obozie, wygrzewa się na słońcu i czeka na powrót kapitana. Miejmy nadzieję, że Greg wróci z porządnym łupem.
Na co polujesz?
Zwykle na aligatory, ale ich mięso jest raczej niejadalne. No i dawno ich tu nie widziałem. Musi mi więc wystarczyć to, co znajdę. Na przykład bagienne szczury.
Co takiego?
O Jezu.
Większość bagiennych istot śmierdzi jak stary but i ma mięso twarde jak jego podeszwa. Bagienne szczury są przynajmniej jadalne.
Chodźmy zapolować.
Dobrze, dla nas dwóch to betka. Jesteś gotowy?
Jak najbardziej.
Tak.
Dobrze, trzymaj się blisko mnie.
O, w końcu się jakaś muzyczka zaczęła.
Chociaż przydałoby się jakieś światełko, ale nie wiem, czy ja mam w ogóle zwój ze światłem. <clears throat> A mam. Dobra, to sobie rzucimy.
Kolejne bydle załatwione.
A kretoszczury, jakie mają mięsko, pewnie bardzo tłuste, jak to one. W sensie nie wiem nigdy, nie, tak jakby nie studiowałem anatomii kretoszczurów akurat, ale powiem szczerze, że to są takie upasione świnie, więc przypuszczam, że są no tłuste. Może by was nie skłamać, to na przykład jeśli chodzi o dziczyznę, to na przykład bardzo atrakcyjne mięsko. Ale trzeba umieć je przyrządzić, gdyż bardzo łatwo się nim zatruć. No dobra, w zasadzie niech on sobie wszystkich tutaj ubija po kolei.
Kolejne bydle załatwione.
Bo w ogóle pierwsza osoba, która nam tutaj prawi, wiecie, komplementy, nie? Że słuchaj, wyglądasz na silnego i tak dalej.
Kotlina, to tutaj zaczniemy szukać tych bestii. Chodź za mną.
Prowadź, Jack. Szybko poszło z tym topielcem.
No chodź, parszywa bestio.
No i super, kolejny poziom. Oj, sorry, ziom. Nie chciałem.
Tego właśnie się obawiałem.
Czego?
Nie wystarczy nam tego mięsa. Musimy iść do kanionu. Uważaj. Im dalej, tym bardziej niebezpiecznie. Jeśli cenisz swoje życie, trzymaj się mnie.
Co takiego żyje w kanionie?
Nie chodzimy tam, jeśli nie musimy. Siedzą tam brzytwiaki, a one potrafią być cholernie twarde. Unikaj ich, jeśli ci życie miłe.
Dobrze, chodźmy.
W porządku.
Ale powiem wam szczerze, że szkoda troszeczkę, że nie możemy tutaj... Dobra, ja to zapiszę sobie może. Troszeczkę szkoda, że nie możemy mu tutaj dać części swojego łupu, który jest w naszym W naszym dorobku i plecaku, którego nie mamy. Backpacku, w naszym eku. Zwał jak zwał. Bo tego mięsa no mamy tyle, że tym piratom starczy to do końca życia tak naprawdę. Mógłbym jeszcze się tutaj wpierdzielić do tej wody. Zobaczyć, czy czegoś tam fajnego nie będzie. Aczkolwiek szczerze mówiąc jest tu trochę głęboko i obawiam się, że moja postać może tutaj nie dać rady z powietrzem. Tam jest jakiś wodospad, tu jest jakaś taka jaskinka mała. O! Albo i niekoniecznie. Chociaż... Nie, coś tu jest. A, okej. Tu nie dam rady. Chociaż... Nie, nie dam rady raczej. O! Tego się nie spodziewałem akurat, że będziecie tutaj ze mną pływać. Okej, sprawdźmy w takim wypadku te wodospady. Być może tam coś, wiecie, będzie takiego ciekawego. Tudzież mniej ciekawego. Nie, nie tutaj. Też nie tutaj. Nie, nie ma niczego tutaj. Aczkolwiek szczerze powiedziawszy, jestem bardzo ciekaw, co to była za jaskinia tam w środku. Ale niestety dało się tylko zeskoczyć, więc pewnie z innego miejsca będzie się tam dało tak jakby wejść. Dobra, chodźmy z Jackiem Aligatorem na dalsze polowania. Tylko gdzie on polas? A on tam już w kanionie wybija wszystkie potwory. Dobra, roślina lecznicza, ale jest to też jakieś takie, nazwijmy to tajemnicze zbocze. O! O, właśnie, ale niczego tu nie ma. Mogę sobie jedynie ewentualnie zeskoczyć. To bez sensu.
O, jest i on.
Chodź!
No już, idę, idę, spokojnie, ziom. Nie bądź w gorącej wodzie, kompany przyjacielu. O, Malcolm.
Nie jesteś stąd, prawda?
Prawda?
Wyglądasz na kogoś, kto widział już spory kawałek świata.
Zajęty?
Słuchaj uważnie, bo nie będę powtarzać. Henry chce drewna, co oznacza, że muszę wyciąć jeszcze sporo drzew.
Henry?
Dowodzi naszą grupą. Stoi przed obozem i lubi sobie pogadać. Wiesz, różne rzeczy o tym, że musimy robić to, co do nas należy, dla dobra innych i takie tam brednie. Oczywiście on nawet palcem nie kiwnie.
Gdzie leży wasz obóz?
Idź tą ścieżką na zachód. Na pewno spotkasz Henry'ego.
Henry jest waszym przywódcą?
Tak, jest dowódcą naszej grupy abordażowej. Za to naszym kapitanem jest Greg, ale nie ma go w tej chwili.
Muszę iść.
Hej, jeżeli wracasz do obozu, to przekaż coś Henry'emu. Te drzewa są strasznie twarde. Wycinka jest ciężka, więc jeszcze przez jakiś czas drewna nie będzie. Powiedz mu to.
No to stary, jak ty się będziesz obijał, będziesz mi tu odpoczywał, to oczywiście, że nie będzie żadnego drewna. No nie, no żartuję, nie można przecież człowieka robić robota, nie? Trzeba też czasem odpocząć. A coś tam u góry jest w ogóle. Bez i wskakuj tu. Oho. No dobra, i co? I teraz będę do góry jechał? Nieźle, jak tam skoczę? Oj, oj, oj. Oj. Premia za wyczyn. Okej. Premia za wyczyn, premią za wyczyn, ale teraz pytanie brzmi, gdzie ja mam płynąć? A dobra, w sumie spoko. Powietrza mu starczy raczej. O Jezu. A, to wy tu jesteście. Drogie topielce. Czy one sobie tu pływają? Nie. No dobra. Dawać pazury topielców? Ciekawe, co to za mikstura, ale zaraz zobaczymy.
O proszę, siarka. Nie, tutaj chyba niczego nie znajdę. Jest też jakiś szkielet z zardzewiałym toporem. Niestety niczego więcej on nie ma. Aczkolwiek złoto tutaj prowadzi tak jakby, nie wiem, z wody. No, z tym, że nie wydaje mi się, żeby to w ogóle cokolwiek jeszcze było do takiego, do, nie wiem, eksploracji czy coś. Po prostu chyba jest ta jaskinia i teraz z drugiej strony sobie wyskoczę. Ale tak to ogółem niczego konkretnego tutaj chyba nie znajdę. Ewentualnie jakbym był bezimiennym, wziąłbym kilof i bym rozłupał troszeczkę kryształów. O, właśnie skała krystaliczna. No i co, i to tyle, tak? Właśnie, może to trzeba tutaj pozbierać. No ale tylko stamtąd, bo tu mi się nic nie podświetla. No dokładnie. Ale właśnie o tym mówiłem, że jakbym tu był, to bym sobie troszeczkę tych skał krystalicznych pozbierał. No tak po prostu, wiecie, na pamiątkę czy coś tego typu, nie? No dobra, teraz trzeba dymać. O Jezu, znowu z powrotem ten hektar. Bo czeka aligator tam się już pewnie niecierpliwy, gdzie my jesteśmy, co my robimy, skoro mieliśmy sobie iść na polowanko. Ale spoko, zaraz do niego dołączymy. No i dobra. Dobra. Ja dobrze lecę?
No tak, dobrze, bo tu jest to ognisko, tam jest ten Malcolm. Czy jak mu tam leciało i teraz biegniemy sobie tędy. Tylko. Gdzie teraz ten nasz przyjaciel jest? Nie mam już niestety akurat... No to czarne gobliny, to spoko. Tam jest bandyta, więc bandyty nie będziemy ruszać aktualnie. Dobra, goblinów też nie będę przeszukiwał. Na pewno Malcolm tędy nie leciał, bo są żywe gobliny, więc przypuszczam, że jak już, to poleciał tutaj. Aczkolwiek nie. Okej, kogoś zabił. Okej, Malcolm kogoś gdzieś bije.
Niczego tu nie znajdę.
Wyciągnę sobie kuszę, żeby ewentualnie tego... Może nie Malcolm, tylko Jack Alligator. Wyciągnę sobie kuszę, żeby tutaj go namierzyć. Chociaż na moje gusta to kanion jest w tą stronę. Już się w ogóle przejaśniać zaczyna. O, jest i on, dobra. Jesteśmy w domu. A tylko tutaj byłoby trzeba się uleczyć jakoś. No dobra, mam jakiś zwój na uleczenie? Średnich ran? Lekkich? Dobra. Dobra.
Masz dryg do polowania. Nie ma co. <laughs> Niech mnie. Jeśli tak dalej pójdzie, to nie będę miał co robić na polowaniach. Weź szczura i zanieś go temu leniowi Morganowi. Znajdziesz go w obozie. Pewnie będzie się wygrzewał na plaży, czekając na ciebie. Przy wejściu spotkasz Henry'ego, który pilnuje, żeby nie podkradli się tu bandyci. Powiedz mu, że to ja cię przysłałem. Powinien cię wpuścić. Henry jest przewrażliwiony, a przy tym lubi zgrywać ważniaka.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Pewnie. Jestem dobrym myśliwym i mogę ci powiedzieć, jak najlepiej ścigać zwierzynę i pozyskiwać kły. Wystarczy, że zapytasz.
Okej.
Dobra, mogę mu dać eliksir.
Jeśli będziesz mnie szukać, to najprawdopodobniej będę siedział gdzieś w pobliżu palisady.
Palisady?
Przejdź się na zachód, a zobaczysz, o co mi chodzi.
No okej. Tylko mieliśmy iść tutaj do kanionu i mieliśmy tutaj pozyskiwać jakieś mięso. Tymczasem Jack sobie coś tutaj powybijał, jakąś zwierzynę i na tym się też skończyło. No dobra, mniejsza z tym. Z tego co ja pamiętam... Aha. Z tego co ja pamiętam, to tutaj ogółem gdzieś w ogóle... Tutaj gdzieś był jakiś portal w tym kanionie. I to tak dosyć blisko właśnie obozu nie bandytów, tylko piratów. Pytanie brzmi, czy to będzie gdzieś tutaj, czy nie. Nie chcę za bardzo się zapuszczać na ten kanion. To wolałbym sobie zostawić na taki odrębny odcineczek, w którym po prostu bym ten rejon wyeksplorował. O Jezu, ale se machnąłem. Nie, dobra, tutaj tego nie widać, więc chociaż na dole tutaj? Może? Nie. Dobra, to w takim... A co to jest? Nie, dobra. To tu już jest troszeczkę za daleko. O, ewentualnie tu coś jest. Ale to po prostu zębate ziele sobie rośnie. Ale wiecie, lepszy ryc niż nic, nie? Dobra, ogółem. To być może gdzieś bliżej właśnie tej palisady piratów coś tutaj będzie. Bagienne ziele możemy wziąć, bo ono wartościowe. Wiem, że tutaj gdzieś właśnie piedestał stał i można było sobie aktywować ten obelisk. Czy tam kamień teleportacyjny, czy zwał jak zwał. No ale dobra, póki co tego nie widzę tutaj. Więc mniejsza z tym. Pójdziemy sobie po prostu tutaj w stronę właśnie, nazwijmy to plaży, czy tam Zatoki Piratów. Tam jest wieża bandytów, ok. A tutaj mamy jakiś posterunek. Jeszcze zapiszemy to, żeby nas nie zaatakował ten ziomek. A, bo to Jack jest, dobra. Da się to zebrać? Nie da się. O Jezu, za dużo tam w tej skrzyni nie miał. Dobra. No i okej, myślę, że w tym momencie zakończymy sobie ten odcinek, a w kolejnym wejdziemy na wysepkę, plażę, miejscówkę piratów. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczyska w kolejnym odcinku.